Jeśli powiemy, że jesteśmy dziś zalani olbrzymią ilością informacji, że żyjemy w natłoku informacji, to naprawdę będzie to delikatne określenie. Wszędzie, gdzie nie popatrzymy, na LinkedInie, Facebooku, w prasie branżowej, ciągle pojawiają się nowe artykuły, które mówią, jak powinien wyglądać H R, jak powinniśmy zarządzać pracownikami i tak dalej, i tak dalej. I w tych czasach, kiedy naprawdę jesteśmy bombardowani informacjami, kluczowe jest to moim zdaniem, w jaki sposób wybieramy literaturę czy prasę, z której korzystamy. Powiem Wam szczerze, jakiś czas temu zacząłem moją serię dotyczącą książek dla H R i trenerów, serię filmów wideo, w której promuję pewne książki, które uważam za wartościowe. I zrobiłem to dlatego, że jestem przerażony tym, jak duża ilość publikacji do nas trafia i jak są one często słabe jakościowo. I pomyślałem, że dzisiaj na okres wakacji, kiedy mamy trochę więcej czasu, warto, żebym nagrał odcinek, kiedy w bardziej systematyczny sposób opowiem Wam o tym, jakie mamy publikacje i z których naprawdę warto korzystać i przejrzę je odrobinę bardziej systematycznie, więc jeśli zależy Wam na tym, żeby w H R-ze zdobywać wiedzę w sposób rzetelny, systematyczny i nie obawiać się, czy czytamy jakieś szarlatanerie, czy nie, no to zapraszam, bo myślę, że ten odcinek jest wtedy właśnie dla Was. No więc co? No więc startujemy. No dobrze, jak to kiedyś ktoś powiedział, nie wiadomo kto, ale warto zacytować. Pokaż mi, co czytasz, a powiem Ci, kim jestem. Zatem zobaczmy, co można czytać i co to może nam o nas powiedzieć i co te publikacje mogą nam dawać. Słuchajcie, pierwszy typ publikacji to są tak zwane czasopisma branżowe. No i tradycyjnie wydawane były w wersji papierowej. Ja mam tutaj akurat dwa przykłady. Jeden to jest Production Manager, zresztą czasopismo, które naprawdę lubię czytać. Pracuję w branży produkcyjnej na co dzień, więc zdecydowanie sięgam często po to czasopismo. Drugie typowo H R-owe, nie wiem, H R Business Partner. Mamy takie czasopisma jeszcze w Polsce jak Personel i Zarządzanie, czy Personel Plus. Tych tytułów kilka na rynku się pojawia, czy w innych obszarach związanych z zarządzaniem, nie wiem, ostatnio takie czasopismo Nowa Sprzedaż się pojawiło jakiś czas temu, no, czy Harvard Business Review, tych czasopism branżowych odrobinę jest. I teraz czym charakteryzują się czasopisma branżowe? No najczęściej artykuły są tam pisane przez praktyków, więc z jednej strony czasopisma te roszczą sobie prawo do tego, że no, starają się dawać wiedzę stosunkowo praktyczną, więc nie wiem, no, w czasopismach branżowych pewnie czytacie, pewnie zna-, znajdzie, znacie, znajdziecie, nie wiem, studia przypadków, opisy jakichś wdrożeń, które się działy. Więc jakby jeśli popatrzymy na czasopisma branżowe z punktu widzenia praktyczności artykułów, które się tam pojawiają, no to zdecydowanie wypadają one bardzo wysoko. Natomiast w dzisiejszym przeglądzie publikacji, oprócz tego aspektu praktycznego, na który będę zwracał uwagę, chciałbym Wam zwrócić uwagę na drugi aspekt. Jest to aspekt rzetelności wiedzy, która się tam pojawia, jej naukowości czy powtarzalności tej wiedzy. No i teraz tak, z jednej strony Czasopisma branżowe wypadają najczęściej bardzo dobrze, jeśli chodzi o praktyczność wiedzy. To znaczy, no tak jak wspomniałem, mamy case'y, często mamy jakieś gotowe szablony dane. Natomiast jeśli chodzi o rzetelność wiedzy, no to niestety tutaj czasopisma branżowe wypadają stosunkowo słabo. Dlaczego? Ponieważ czasopisma branżowe no, pisane są przez ekspertów, którzy gdzieś mają swoje doświadczenia, natomiast artykuły w tego typu publikacjach najczęściej nie są recenzowane pod kątem merytorycznym. Czyli jeśli ja mam pomysł i dogadam się z redaktorem i piszę artykuł, no to ten redaktor wyśle go, ten artykuł do jakiejś poprawy stylistycznej, może jakiś inny specjalista z branży na to zerknie, natomiast bardziej jest to zerknięcie niż rzetelna recenzja. No więc musimy polegać na tym, że ci eksperci, którzy piszą artykuły w tych czasopismach, rzeczywiście posiadają rzetelną wiedzę. No i tutaj, jeśli chodzi o czasopisma branżowe, to powiem Wam szczerze, wskazana jest bardzo duża doza krytycznego myślenia, kiedy analizujecie teksty. No z jednej strony są one praktyczne, natomiast musimy pamiętać o to, że nie ma tego rygoru, który będzie w innych publikacjach, który będzie nam zapewniał wyższy poziom rzetelności wiedzy. To, co jeszcze jakby, o czym warto pamiętać, kiedy, kiedy myślicie o prasie branżowej, bo to może być prasa albo papierowa, albo bardzo wiele portali, które dzisiaj mamy, typu H R Standard czy Puls H R, no jakby różne są te, te portale dzisiaj. To jest również to, że pamiętajcie, że nawet jeśli ktoś w tego typu artykułach powołuje się na badanie naukowe, na jakieś analizy rynku, to zawsze jest to wiedza przetworzona przez jego doświadczenie, przez jego umysł. No i on z tych obiektywnych badań, które cytuję, no wyciąga jakiś jeden fragment, który udowadnia jego tezę, czy wspiera case study, który opisuje. No więc podsumowując, czasopisma branżowe jak najbardziej warto czytać ze względów praktycznych, natomiast pamiętajcie o tym, że wiedza, którą tam mamy, przeważnie bazuje na jednostkowym doświadczeniu, no więc nie ma tego rygoru, który mamy w wiedzy naukowej, można powiedzieć, że jest mniej rzetelna, dlatego trzeba to czytać z wielką, wielką dozą ostrożności i nawet w dobrych czasopismach, ja nie chcę tutaj jakby wymieniać tytułów i ich porównywać, bo to jakby każdy z Was sobie oceni, które czasopismo H R-owe warto czytać, natomiast pamiętajcie o tym, że no tam znajdzie się też masa głupot, tak? I czytam takie artykuły czy doniesienia po konferencjach branżowych, kiedy ktoś naprawdę wyciąga jakieś niesamowite wnioski, nie wiem, na podstawie testów typu M B T I, pisze o kształtowaniu kultury organizacji na podstawie testu M B T I, który menadżerowie zrobili w piętnaście minut. No sorry, jakby musimy być tutaj bardzo krytyczni. Druga kategoria obok jakby prasy branżowej, no to oczywiście są książki branżowe. No i teraz tutaj jest w ogóle ciekawa sprawa, ponieważ książki branżowe to też jest taki obszar, który, no można powiedzieć, ktoś kurczę, ktoś wydał książkę, tak, to już jest niesamowita sprawa, no bo Książkę zawsze kojarzymy z tym, że, jest, że książki piszą eksperci, że książki przeważnie powinny być rzetelne. Natomiast no, w praktyce dzisiaj bardzo różnie to wygląda. I słuchajcie, jeśli chodzi o książki branżowe, to tutaj to jest chyba taki obszar zdobywania wiedzy, w którym najciężej jest ocenić to, czy publikacja jest rzetelna. Z jednej strony wiele tych książek branżowych, kiedy poczytacie sobie okładki tych publikacji, no to one starają nam się powiedzieć, że no na przykład tutaj mam proces grupowy, poradnik dla trenerów, nauczycieli i wykładowców, tak? Ja się z niego dowiem niesamowitych rzeczy, jak, jak sobie wczytam się w okładkę, więc często autorzy starają nam się sobie sprzedać jakieś bardzo praktyczne wnioski. Natomiast z tą rzetelnością danych jest bardzo, bardzo różnie. I słuchajcie, ja uwielbiam książki branżowe, natomiast na nie trzeba bardzo, bardzo uważać i być bardzo krytycznym, bo z jednej strony uważam, że znajdziecie świetne publikacje, tak jak tutaj mam taką publikację, może nie H R-ową, ale zdecydowanie branżową, specjalistyczną, książkę Zrozumieć zmienność, która uważam jest jakby kluczem do tego, aby w ogóle zająć się zarządzaniem procesowym w organizacjach i pokazuje to, jak kontrolować procesy również statystycznie. Super rzetelna pozycja z dużą dozą naprawdę praktycznej wiedzy. Z jednej strony mamy dobre książki, z drugiej strony mamy książki też dobre, trochę bardziej inspirujące, ale już z mocną naleciałością myślenia autora, takie jak, nie wiem, Measure What Matters, jedna z najbardziej popularnych książek o O K R-ach aktualnie. Jeśli kogoś interesują O K R-y, to pewnie, to pewnie na nią trafił. No i z jednej strony fajna, z drugiej strony y, bardzo praktyczna, bo autor rzeczywiście daje dużo wskazówek, opiera się o jego doświadczenia, które wyniósł bodajże z Hewlett Packard i, i stosował w Google'u. No ale z drugiej strony gdzieś tam jak poszukacie głębiej, to trochę rzeczywiście to zdanie autora na to wpływa. No i potem idziemy dalej, mamy książki, które próbują nam pokazać, że są jakoś naukowe i w ogóle, ale tak naprawdę ich autorzy próbują być guru biznesu, którzy próbują nam coś wcisnąć. Nie wiem, książka Challenger, pewnie ci, co zajmują się sprzedażą, to, to mnie pokrytykują, że jej nie doceniam. No i wiecie, i są takie książki, yy, które tak naprawdę, ja nie chcę może pokazywać, bo raczej staram się mówić o dobrych książkach, ale są takie, że powiem Wam szczerze, jak się zrobi zimno yy, i zacznę palić w kominku, to pewnie spożytkuję tą publikację do tego, żeby po prostu sobie napalić, tak? Yy, kupiłem ją w sumie, nie wiem dlaczego, chyba skusiła mnie okładka, natomiast kiedy wejdę w środek, mam książkę o procesie grupowym, która cała oparta jest o koncepcję Tuckmana, która nie ma nic wspólnego z myśleniem naukowym o biznesie i zarządzaniu opartym o dowody, a napisał ją ktoś z tytułem doktora i książka jest pokazywana jako w cudzysłowie naukowa, tak? A jest książką branżową i to bardzo, bardzo słabo napisaną. Moi drodzy, książki branżowe mają to do siebie, że również nie mają recenzji naukowej, tak? Czyli jeśli ja jestem zarobisty, jeśli się dobrze promuję, dogadam się z wydawnictwem jednym, drugim czy trzecim, skropnę sobie taką książkę, No i oczywiście ktoś mi ją skoryguje, poprawi tabelki i tak dalej, domówię się z wydawnictwem, podpiszę umowę i po prostu ją wydam. I to nie znaczy, słuchajcie, że to jest zła publikacja, natomiast pamiętajcie, że nie jest to publikacja recenzowana. W związku z tym, no jakby autor, ok, swoim nazwiskiem ręczy za tą wiedzę, którą Wam przekazuję, natomiast nie stoi za tym jakiś szerszy komitet, który by ocenił jakość tej publikacji. No ale są też świetne publikacje branżowe, co nie ulega wątpliwości. Na przykład książka, którą ja strasznie lubię, chociaż o bardzo ciężkich tematach, zwolnienia pracowników a polityka personalna firmy, pani Małgorzaty Sidor-Rządkowskiej. Książka branżowa, chociaż napisana przez panią profesor, bo pani Sidor-Rządkowska bodajże jest profesorem, natomiast książka z jednej strony strasznie praktyczna, z drugiej strasznie mądra, bardzo przydatna, no i może okładka nie jakaś wybitna, ale powiem Wam, dużo mi ta książka dała do myślenia w sytuacji zwolnień grupowych, kiedy naprawdę przechodziliśmy trudne chwile w organizacji, tak? Więc mamy książki branżowe i z nimi jest podobna kwestia jak z artykułami. Pamiętajcie o tym, że często są pisane po to, żeby wypromować autora, a nie żeby Wam dać rzetelną wiedzę, więc trzeba je czytać bardzo, bardzo ostrożnie. I tutaj naprawdę zachęcam Was do tego, żeby na, naprawdę zerknąć, czy autor powołuje się na badania, co inni myślą o jego książce. Też spojrzeć krytycznie na wszystkie tezy, które się tam pojawią, szczególnie jeśli autor lansuje jakiś uniwersalny model, którego sam jest autorem, tak? Więc <laughs> przeważnie chce nam go sprzedać. Kolejny typ publikacji, i tu idziemy w odrobinę takie publikacje, którym można bardziej zaufać, to są tak zwane publikacje popularno-naukowe. I przeważnie jest tak, że te publikacje popularno-naukowe są stosunkowo praktyczne, może nie tak bardzo jak książki branżowe, natomiast pozwalają wyciągnąć praktyczne wnioski, ale bazują na mocno ugruntowanej wiedzy naukowej. I przeważnie pisane są przez naukowców, którzy starają się swoją wiedzę przybliżyć szerszemu gronu. No albo naukowców, albo takich praktyków, którzy są bardzo mocno osadzeni w myśleniu evidence-based i korzystają z wiedzy naukowej i próbują nam tą stosunkowo hermetyczną wiedzę naukową przełożyć na praktyczne, na praktyczne wnioski. I przykłady dwóch takich książek, zresztą jedną omawiałem w swoim cyklu, na przykład książka Daniela Kahnemana, tak? Pułapki myślenia, bardzo popularna ostatnimi czasy i bardzo dobrze, bo bardzo dobra książka, gdzie Daniel Kahneman no, w pewien sposób streszcza nam dorobek y, swojego życia i, i badań, które prowadził z Amosem Tverskim. No i rzeczywiście w sposób bardzo przystępny jesteśmy w stanie zapoznać się z wynikami, które są bardzo użyteczne też z perspektywy biznesowej. Natomiast Kahneman nie da nam, czy publikacja inna popularna naukowa, nie da nam wprost tabelek, tak, czy, czy szablonów dokumentów do zastosowania w swoim kontekście biznesowym, to my musimy wyciągnąć z tego wnioski. No, czy inna książka Dana Ariely'ego, The Upside of Irrationality, też bardzo ciekawa książka o, o podejmowaniu decyzji, o ekonomii behawioralnej, z którą jeśli dobrze się wczytamy i, i jakby zinterpretujemy to, co mówi nam Dan Ariely, no to też będziemy w stanie wdrożyć te, te wnioski w praktyce. Więc Tak naprawdę ten, takie przejście pomiędzy, wiecie, tymi publikacjami branżowymi a popularno-naukowymi gdzieś się bardzo zaciera, tak? Najczęściej te popularno-naukowe rzeczywiście bazują na doniesieniach naukowych i one są tutaj w centrum uwagi i często piszą je naukowcy, natomiast często też w książkach branżowych też znajdziecie odwołanie, odwołanie do badań i bardzo dobrze, tak? Więc tutaj jest to jakby granica dużo cieńsza. Natomiast książkom popularno-naukowym, pisane, szczególnie jeśli są pisane przez no, wybitne często autorytety w dziedzinie nauki, możemy zaufać dużo bardziej, bo przeważnie rzeczywiście streszczają nam one w jakiś sposób wiedzę naukową, więc są dużo bardziej rzetelne, chociaż odrobinę mniej praktyczne. No i moi drodzy, kolejną jakby kategorią publikacji, na które warto zwrócić uwagę i do których ja Was chcę serdecznie, ale to naprawdę serdecznie zachęcić, są tak zwane monografie naukowe. Monografie naukowe, jak sama nazwa wskazuje, są to książki naukowe pisane na jeden konkretny, specyficzny temat, które przeważnie zbierają Wam bardzo wiele lat badań i doświadczeń w danej dziedzinie wiedzy. Monografie naukowe mają to do siebie, że są publikacjami recenzowanymi, czyli zanim monografia naukowa zostanie wydana, jest poddawana recenzji, no, recenzji innych najczęściej profesorów w tej dziedzinie, którzy wypowiadają się po przeczytaniu tej książki, czy powinna zostać opublikowana, czy nie, czy w tej monografii są błędy, czy ich nie ma, więc tutaj macie dużo bardziej ścisłą kontrolę nad tym, czy ta wiedza jest rzetelna, czy nie. Bo książkę branżową może napisać każdy i pokazać w niej, powiem brzydko, totalne dyrdymały, co nie znaczy, że w każdej książce branżowej są dyrdymały, bo wiele jest dobrych. Natomiast mogę sobie wyobrazić książkę taką, jak gdzieś tu mam na rozpałkę do kominka, gdzie rzeczywiście są dyrdymały. Natomiast w monografii naukowej możemy być bardziej już pewni tego, że ta wiedza jest po recenzjach, jest przesiana i rzeczywiście jest bardzo rzetelna. Natomiast nie ukrywajmy tego, monografie naukowe przeważnie streszczają nam wyniki badań, podsumowują nam wyniki badań, natomiast nie dają nam w większości sytuacji wniosków praktycznych, a te my niestety musimy wyciągnąć już sami i sami z nich skorzystać. No, ja mam tu przykład bardzo dobrej książki, na przykład, która bardzo wiele wnosi, jeśli chodzi o na przykład zrozumienie postaw pracowników, tak? Attitudes, Personality and Behavior. Książka tak naprawdę z lat dziewięćdziesiątych, ale nadal bardzo aktualna, podsumowująca badania na temat postaw. No i teraz tak, oczywiście ją się czyta dużo ciężej niż książkę Dana Ariely'ego, która jest popularno-naukowa, czy Daniela Kahnemana, gdzie w ogóle płyniemy przez historię, którą opowiada nam Kahneman, tak? Czy już nie mówiąc o tym, że ciężej się ją czyta od Challengera, który nas challenge, <laughs> challenge'uje intelektualnie, tak? Natomiast jeśli przebrnę przez tą książkę, to ja mogę powiedzieć, że mam doskonałe podsumowanie jakiegoś obszaru badań. Często te książki można potraktować, wiecie, jako taki punkt startu, jako taki reference book. Biorę nowy temat, kupuję sobie monografię, na przykład taką, o której Wam też opowiem w osobnym filmie.
Świetną książkę New Developments in Goal Settings and Task Performance. Ta książka o tak naprawdę zarządzaniu przez cele, to o co wiemy dzisiaj współcześnie, zarządzanie przez cele. Tak, monografia, w której piszą różni autorzy pod redakcją Locke i Lathama, dwóch gości, którzy zjedli zęby na zarządzaniu przez cele. I moi drodzy, znajdziecie tu i naukowe artykuły, i przeglądy, i znajdziecie też praktyczne case'y, bo to jest ciekawa monografia też, która zawiera pewne praktyczne wdrożenie, na przykład opis wdrożenia w I B M zarządzania przez cele. No i to jest taka książka, że gdybym miał zacząć zarządzanie cel, przez cele, to zacząłbym od niej. No i moi drodzy, znów podsumowując, tak, monografie naukowe będą dużo bardziej rzetelne, możecie tam być bardziej pewni jakości tej wiedzy, natomiast no, będzie się jej czytać ciężej i to jakby po waszej stronie będzie wyciągnięcie wniosków. Natomiast tutaj ta wiedza jest nieprzetworzona, można powiedzieć. Tu macie wyniki badań, tu macie tabele, tu macie wykresy. Tutaj, tutaj gdzieś w tych książkach branżowych, to wszystko, już nie mówiąc o artykułach branżowych w czasopismach, to już jest przepuszczone przez umysł tego praktyka, który ma swój kontekst. Tutaj możecie te wnioski wyciągnąć sami i moim zdaniem to jest niesamowite w tych publikacjach. No i moi drodzy, ostatnia rzecz, tak moim, moim zdaniem najważniejsza i taka, do której my powinniśmy w ogóle częściej sięgać w H R-ze, sięgać w zarządzaniu, to są stricte artykuły naukowe z czasopism naukowych, które są poświęcone zarządzaniu. Bardzo rzadko, ale jeszcze czasami są one wydawane w wersji papierowej. I tu w sumie moim zdaniem jedyne sensowne polskie czasopismo, na które warto zwrócić uwagę, wydawane przez Instytut Pracy i Spraw Socjalnych, to jest po prostu Zarządzanie Zasobami Ludzkimi. Polskie, dobre, recenzowane czasopismo na temat H R-u, dostępne online, nie kupicie go raczej w Empiku. No ale tak naprawdę te najlepsze dzisiaj światowe czasopisma naukowe z zakresu zarządzania są publikowane w naukowych bazach danych i dostępne dla przeciętnego, normalnego człowieka przy użyciu normalnej przeglądarki internetowej, no i do pobrania pod postacią pliku P D F, który jesteście sobie sami w stanie wydrukować. Część z nich jest darmowa, a część niestety jest płatna, no ale można temat obejść, bo oczywiście jeśli udacie się do biblioteki, ja wiem, w tych czasach to się robi rzadko, no to jesteście w stanie pobrać taki artykuł. Zresztą myślę, że poświęcę osobny odcinek temu, jak w ogóle dotrzeć do artykułów naukowych. Natomiast, moi drodzy, dlaczego artykuł naukowy jest najlepszym i najrzetelniejszym źródłem wiedzy? Z prostej przyczyny artykuły naukowe w czasopismach naukowych są poddawane naukowej recenzji. Czyli ja, chcąc opublikować artykuł w takim czasopiśmie, wysyłam go i grono profesorów z danej dziedziny recenzuje ten artykuł. I wierzcie mi, przechodziłem taki proces recenzji, ponieważ publikowałem w takich czasopismach i recenzenci przyczepiają się dosłownie do wszystkiego. I jeśli artykuł przejdzie sito recenzji w naprawdę dobrym czasopiśmie, to można mu zaufać dużo bardziej niż pozostałym publikacjom, które mam tutaj na biurku. Tych czasopism jest bardzo, bardzo wiele.
Zachęcam Was do tego, żeby użyć wyszukiwarki Google Scholar, gdzie możecie przeglądać artykuły naukowe i część, naprawdę duża część z nich jest dzisiaj dostępna za darmo. No ja mam tu przykład bardzo ciekawego artykułu, zresztą na podstawie którego pisałem też jeden ze swoich tekstów, yy, który dotyczy zarządzania wybitnymi pracownikami w firmie. Ten artykuł akurat został opublikowany w czasopiśmie Organizational Dynamics. Więc jak widzicie, nie są to takie nazwy, które znamy, są popularne i leżą w Empiku, bo tych czasopism nie dostaniecie w Empiku, tak? Natomiast jest tutaj wiedza najrzetelniejsza, szczególnie jeśli będziecie pracować na tak zwanych czasopismach, które mają wysoki impact factor. Czasopisma oceniane są w nauce po tak zwanym no, współczynniku impact factor. Nie ma tutaj jakby miejsca na rozwinięcie tego tematu. Natomiast im ten impact factor jest wyższy, tym czasopismo no, jest lepsze, dociera do większej ilości społeczności naukowej i też praktyków, tak? Więc no, w ogóle jeśli czasopismo ma impact factor, to już jest bardzo dobrze, bo są takie, które go nie mają w ogóle i chyba niestety to nasze należy do tej grupy, ponieważ jest publikowane w języku polskim. Natomiast te najlepsze czasopisma mają naprawdę wysoki impact factor. Moi drodzy, to tutaj znajdziecie wiedzę najbardziej rzetelną, natomiast niestety im ta wiedza jest bardziej rzetelna, im mamy dostęp do no jakby surowych danych naukowych, tym zdecydowanie jest ona mniej praktyczna w porównaniu do wiedzy, którą znajdziecie w czasopismach branżowych, tak? Więc tutaj będzie Wam się czytać ciężko, będziecie przebijać się przez statystyki, natomiast będziecie w stanie ocenić tą wiedzę rzetelnie. No a tutaj będziecie mieli pewien wycinek tej wiedzy przepuszczony przez praktykę autora, no i praktyczne wnioski. Natomiast no nie jesteście pewni, na jakiej podstawie autorzy wyciągnęli te wnioski. No i moi drodzy, tak to wygląda, że w zależności od typu publikacji albo dostajemy większą dozę praktyki, no ale siłą rzeczy mniejszą rzetelność i pewną, pewne duże ograniczenie kontekstualne, które się pojawia, bo przecież pisał to konkretny praktyk z konkretnej organizacji. Natomiast z drugiej strony będzie Wam się czytać dużo ciężej, mniej przyjemniej, będzie mniej fanu, ale dostaniecie bardzo rzetelną wiedzę. I to, do czego ja bym chciał Was w ogóle zachęcić w H R-ze, to to, żebyśmy w ogóle zaczęli odrobinę przynajmniej korzystać z tych dwóch ostatnich źródeł danych. Czyli po pierwsze, zaczęli czytać monografię, bo moi drodzy, wierzcie mi, jak chcecie ogarniać temat, nie wiem, zarządzania przez cele, to możecie czytać pięćset książek o różnych O K R-ach i tak dalej, natomiast warto zacząć od tego, bo tu macie kwintesencję, a potem sobie praktyczne narzędzia dobierzecie. Natomiast tą wiedzę dotyczącą mechanizmów działania znajdziecie w monografii naukowej. I zachęcam Was też do tego, żeby nie bać się sięgać po artykuły naukowe. Zresztą chodzi za mną już dość dawno nagranie takiego przewodnika, jak czytać artykuły naukowe, bo wcale nie jest to trudne. I fajne jest <laughs> w ogóle to w artykułach naukowych, że jak zaczniecie je czytać, to często wystarczy, że przeczytacie abstrakt i wyniki. Jesteście w stanie przeczytać taki artykuł w dziesięć czy piętnaście minut yy, i wyciągnąć kluczowe wnioski, bo po prostu nauczycie czytać się schematów i wyciągać z nich wnioski, a nie musicie czytać całych wprowadzeń teoretycznych, konkluzji i tak dalej, tylko jeden rzut na yy, opis wyników i już wiecie, co jest w tekście.
No więc podsumowując, moi drodzy, zalewa nas straszna fala wszystkiego, dlatego czytajmy mądrze, czytajmy rozsądnie, a ja Was zachęcam do tego, żeby czasami sięgnąć po wiedzę naukową z zarządzania, bo jest jej strasznie dużo, a nie tylko bazować na jakichś takich przetworzonych, wiecie, publikacjach publikowanych yy, w kolorowych okładkach, które są nam wciskane na prawo i lewo przez różnych guru biznesu. No bo nie zawsze to, co jest łatwe i się świeci, jest złotem, czy jak to ktoś tam mawiał. A moi drodzy, jak ten odcinek Wam się podobał, no to zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że był dla Was przydatny. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A na dzisiaj to tyle. Cześć, do zobaczenia.